The left hand side, make them way.
With it, crew drop.
Hejka kociaki, z tej strony xNyamekx i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę Tropicalypso, czyli sezon piąty na BlockStarPlanet, więc zapraszam do oglądania. Tym razem wyjątkowo zaczniemy od przejścia się po Nexusie. Zobaczcie, że to jest taka wyspa e, nieco porośnięta i muszę przyznać, że pomysł jest bardzo twórczy. Mamy tutaj też jakąś chatkę, w której była jakaś misja do zrobienia, ale ja już wam przepraszam ją, bo ją niestety zrobiłem. No i to wygląda bardzo twórczo, normalnie, fajnie, widoki są fajne, też mamy jakieś nowe niebo, pewnie, no nie wiem, jeszcze go nie ma, nie da się go w ogóle kupić, ale pewnie jeszcze wszystko dojdzie, to pewnie będzie jakaś kolekcja. I no, i zobaczcie sobie, że tutaj to wygląda normalnie, dosyć ciekawie, moderatorzy sobie pozmieniali swój wygląd, to tutaj mój widz, więc pozdrawiam. Zobaczcie, kto tutaj teraz ubrał się Dex McFly, jak dla mnie dziwacznie, ale no nie wiem, nie moja sprawa. No więc tak, i tutaj też tak wszystko to fajnie wygląda. Ogółem też mamy nowe kryształy, tak zwane drewno i kawałek złomu. Nie wiem, dlaczego te Daviany jeszcze nie zniknęły, ale no trudno. I zobaczcie, mamy sobie, możemy sobie z tego zrobić takie przepisy, prosta skrzynia, cienki pręt i gruby pręt. No więc ciekawie, ale tym, czas, tym razem sobie przechodzimy do poczty, tego jest naprawdę bardzo dużo. I witaj na Tropicalypso, o rany. Pewnie sobie przypomina, że opuściliśmy port Gwiezdny Nexia, żeby od, odnaleźć mojego tatę tutaj na planecie Tropicalypso. Niestety przy wejściu w atmosferę straciliśmy w tajemniczy sposób kontrolę nad naszym statkiem. Wylądowaliśmy w wodzie w pobliżu miejsca, które nazwaliśmy Wyspą Wraków, ponieważ w okolicy są inne rozbite jednostki. Mojego taty nigdzie nie ma, ale może ta chatka na wzgórzu należała do niego, zajrzysz tam? Ale najpierw zapytaj Blockborna i Dexa, co powinniśmy zrobić. Każdy z nich ma chyba inny pomysł. Możesz też zajrzeć na Wyspę Czaszek za pomocą portalu V I P. Być może znajdziesz tam wskazówki na temat miejsca pobytu mojego taty. Chyba nie sądzisz, że szepczę. Już go nie ma, szepcze, co? O, tam jest Natalka, więc pozdra- pozdrawiam. Witaj na Tropicalypso. Port Gwiezdny Nexia, Ziggy obserwuje sobie kartkę i widzi tutaj rysunek tego Tropicalypso i wyobraża sobie swojego tatę, który trzyma klucz jakiś. Lecą sobie statkiem po tym tęczowym niebie i wylatują na taką ciekawą planetę, ale nagle to się tutaj dzieje i jakiś zdziwaczony krab się wkurzył. Co nie? I tutaj mają jakieś zagrożenie, widzi i się rozbili. No i mamy w sumie, no bardzo alternatywne. Ciekawe, ciekawe misje już tutaj no niestety zrobiłem i serdecznie, serdeczne pozdro. No dobra, i teraz sobie przechodzimy do dalszej części poczty. Boże, jak skaczę. Nowe nagrody Koła Fortuny. Mam nadzieję, że wczorajsze nagrody yy, zamieniłem je na całkiem nowe. Oznacza to, że będziesz potrzebować nowych losów, żeby odebrać te wspaniałości. Losy zdobędziesz za pomocą Koła Fortuny już od teraz. Tym razem możesz dołączyć do mojej grupy pirackich rzezimierz- rzezimieszków. Ahoj, wilku morski. Mamy sobie tutaj takie rzeczy, piracką armatę, małpę, yy, taką, była już kiedyś, co prawda, więc ja jej chyba nie kupię. Jeszcze mamy taki fajny, taką fajną broń, taki pistolet i takie nogi. Wyglądają one nawet spoko i z tego co wiem, to one chyba mają modele.
No bo kupowałem je na koncie Cornela. No i dobra, to jeszcze nie jest koniec. Co my tutaj jeszcze mamy? A to to konkurs nie jest interesujący. Przy Tobu Life Aquatic. Witaj, mogłabym to zostać na zawsze. Słońce, piasek, lazurowa woda, czego chcieć więcej? Flora i fauna morska Tropicalypso natchnęły mnie do przygotowania chyba najlepszej kolekcji V I P w historii serduszko. Dosiądź konika morskiego, przygarnij uroczą rybkę, przemień się w syrenkę albo meduzę, który przedmiot znajduje się na szczycie twojej listy życzeń. Szczerze powiedziawszy, testowałem sobie to tak nieco i bardzo, ale to bardzo fajne jest to i to. Syrenka też jest superowa, sobie właśnie nią gram, więc tak połowiczny taki test mamy. I tutaj w samym srebrnym jest tylko meduza, tutaj jeszcze jest dodatkowo to, ten taki konik morski, tutaj jest już absolutnie wszystko. Dobra, o tutaj mi Natka robi zdjęcie, więc sobie tutaj damy jej uśmiecha. Tymczasem my sobie tutaj idziemy robić... E, brać te, te, te tajemnice, więc no tak, od czego trzeba tutaj zacząć? Jak musimy sobie pójść chyba tam gdzieś na środku, na środek, o tutaj mniej więcej, i tutaj pogrzemy sobie tą rybkę i trzeba znaleźć tutaj taką dziurkę, to chyba będzie gdzieś o tu, tak, to jest o tutaj i bierzemy sobie tutaj dyska, więc tutaj mamy sobie dyska i lecimy sobie tutaj w górę, w górę, w górę, o tutaj, o. Trzeba sobie tutaj wlecieć, nie wiem tylko gdzie to jest, o tutaj. No i mamy, i no, jak już jesteśmy tutaj, to jesteśmy bardzo blisko niebieskiego klucza, podlatujemy do tego drzewka i już je mamy. Yy, I teraz, no to już ostatni punkt właściwie na naszej liście, bo są tylko trzy klucze z tego co wiem. Yy, I tym razem sobie trzeba polecieć na tą taką małą wysepkę oddzieloną, lecimy do, tego, do tych ruin, no i szlak. No i wlatujemy sobie tutaj. Yy, hał, hał, kici miał, a co? Dobra, nieważne, więc sobie tutaj wlatujemy i jak mamy sobie te... O, tutaj mamy w akcji ten gruby pręt i chudy pręt, ale jak już to mamy, to sobie możemy włączyć tego dyska yy, i wchodzimy do wody. Wchodzimy sobie do wody, szukamy tutaj takiej dziurki. O, właśnie tej o. Do tutaj, o właśnie i mamy sobie taką, takie coś. Idziemy sobie tędy, zaraz jeszcze pójdziemy sobie zobaczyć yy, tajemnicę w świecie V I P-ie, znaczy w sensie je zebrać. Przechodzimy tutaj, tutaj i tutaj. Mamy już tajemnicę, nie chce mi się robić zdjęcia, bo nie ma po co. A więc co, widzimy się już w świecie V I P. Dobra, tak właśnie się prezentuje świat V I P i jest to normalnie taka duża wyspa z jakąś, jakimś czymś. I no normalnie ona jest dosyć dziwna, to jest chyba jeden z gorszych tych światów V I P, bo on jest nudny, a klucze to wszystkie, praktycznie wszystkie wymagają lawy, żeby wejść w lawę. Pierwszy to trzeba znaleźć sobie te takie coś, rozbite to, to coś. I mamy sobie tutaj niebieski kluczyk, o tam nawet widać. Jak mamy, to sobie stąd szybko wychodzimy, żeby nie umrzeć przez te głupie kolce. I teraz sobie trzeba wziąć to, ale jednak sobie nie weźmiemy, bo już ta osóbka zabrała. No i no, bo Boże, ten pakiet się tak spodobał ludziom, teraz chyba widzę wszystkich, którzy mają ten pakiet. Wszędzie normalnie są tacy, więc no, sobie idziemy teraz tutaj tędy.
I teraz Wam pokażę jedną ważną rzecz. To jest bardzo ważne miejsce, jeśli, jeśli jesteście V I P-ami, bo trzeba tutaj sobie wejść. Macie tutaj chatkę Blix i możecie się tutaj uleczyć, więc to jest normalnie gorąco polecam. No i teraz uwaga, to jest chyba jeden z tych gorszych i trudniejszych światów V I P. Bierzemy sobie tutaj i mamy fioletowy kluczyk. Jeśli chcecie sobie iść tutaj z powrotem do tej chatki Blix, żeby się uzdrowić, to możecie skorzystać z mojej takiej taktyki, że po prostu wchodzicie sobie na... Uuu, Jezu, wchodzicie sobie na to coś, wchodzicie sobie na to coś, wskakujecie na tą taką linę, czy ten sznur i teraz się wskakujecie o tutaj, o, widzicie, widzicie, tak właśnie to jest taka prosta metoda. Możecie sobie tutaj wejść i no, i bierzecie sobie i wchodzicie sobie tutaj, nie wiem dlaczego ja się tutaj uzdrawiam, skoro mam praktycznie całe zdrowie już, ale no trudno, nigdy, zdrowia nigdy nie za wiele, szczególnie w świecie, gdzie jest tylko lawa. Yy, no i tak, teraz trzeba wziąć czerwony klucz, jeden z tych trudniejszych. No bo tutaj one są chyba cztery, jak dobrze pamiętam, bo jest chyba żółty, fioletowy, czerwony i niebieski. Yy, I teraz trzeba zrobić taki sprytny myk, że trzeba wejść sobie tędy, aj, tędy, o, i o tak, o, i się nam udało, Jezu, Jezu, nie, nie, no kurde. Yy, pozbieram te klucze z powrotem i się już widzimy za chwilę. No i dobra, te klucze już mam pozbierane, więc sobie idziemy jeszcze po ostatni żółty, on jest chyba jednym z tych najłatwiejszych, trzeba, jak go już tam gdzieś namierzycie, o właśnie tam, sobie po prostu skaczecie gdzieś tutaj właśnie, o właśnie tak, i teraz tu. A Jezu, to jest takie ciężkie. Uff, no i się udało, ledwie, ledwie, ale się naprawdę udało, więc no to chyba dobrze, mam nadzieję, że nagrodzicie mnie tym łapką w górę i subskrypcją, bo właśnie wbiliśmy pięćset, więc bardzo jest mi miło. Bardzo Wam dziękuję, kotki. To jest szokujące, naprawdę, jestem taki, taki podekscytowany i zdziwiony, że hej. I w ogóle niedługo jeszcze będzie rocznica naszego kanału, więc no naprawdę będzie fajnie, to będzie dwudziestego trzeciego lipca. No więc tak, i teraz, żeby sobie pójść do bram, idziecie sobie tędy. Kurde, ten świat V I P tak no nawet łatwy jest, trochę się pomyliłem w sumie. I tutaj jeszcze mamy ostatnią bramę, schodzimy sobie na dół, no i mamy tajemnicę szokującą normalnie, wow. No i superowo, to chyba na tyle będzie z dzisiejszego filmu. Ale jeszcze jedna ważna kwestia, sobie na początku odbierzemy nagrody. Yy, dobra, ale to potem. I zobaczcie, ponieważ skoro już mamy te nowe tworzenie, yy, to czy chcielibyście na przykład, żebym nagrał dla Was test yy, tworzenia w ogóle tego, wiecie, tych prostej skrzyni yy, tego, i tych prętów? Jeśli tak, to po prostu wystarczy, że napiszecie taki komentarz, no a test pojawi się, jak już oczywiście pozbieram to wszystko, więc ja już Wam bardzo dziękuję za oglądanie, moje kochane kotki, i widzimy się w następnym odcinku, no i pa pa!